Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki. Seria dzienna na czwartek. Będzie piłka nożna, koszykówka, hokej, trochę tenisa, tak więc zapraszam do oglądania. A zaczynamy jak zwykle od piłeczki nożnej. Jest bombeczka z CONCACAF Ligi Mistrzów. Tak więc z Ameryki Vancouver gra z Real España i próbujemy na Real España za 9,40, tak więc dość ostra bombka. Czwartkowe kursiki powyżej 2-0 to mecz Arsenalu ze Sportingiem Lizbona, mecz w ramach Ligi Europy, gramy dwójką za 2,25. Szachtar Donieck z Feyenoordem na dwójce również za 2,45. Nie jest to Holandia, tylko jest to również Liga Europy, tak więc tutaj czeski błąd. Jeśli chodzi o czwartkowe remisiki, to Union Berlin z Royal Union. Tak więc same Uniony, Liga Europy 3,80 za to płacą. Kinondoni z Kagerą 3,05, jest to egzotyczna Liga Tanzanii. I Brasiliense z Goiasem 3,50 Liga Brazylijska. Kupon królewski z piłeczki nożnej to Feyenoord Rotterdam z podpórką w meczu przeciwko Szachtarowi. Bayer Leverkusen z Ferencvarosem po całości i Lech Poznań Djurgården poniżej 2,5 bramki. 1620 jest do wyjęcia na tym kuponie królewskim na czwarteczek. A dalej mamy już koszykówkę i handicapy z koszykówki. Dwie pozycje z NBA, Boston gra z Portland, Boston jest faworytem, odejmujemy handicap 9,5 punkta drużynie faworyta. Gramy jedynką na klasyczne podwojenie. Druga pozycja to Denver z Chicago. Gramy na Denver minus 8,5 punkta, tak więc Denver jest faworytem, oczywiście jedynką na klasyczne podwojenie. A z overków również dwie pozycje z NBA, jest Miami z Cleveland, tutaj dość niska linia, no ale jak wiecie, te drużyny są dość underowe. 211,5 punkta jest ta linia na podwojenie, tak więc być może warto spróbować. Phoenix z Oklahomą to nasza druga pozycja i tutaj pułap jest na 233,5 punkta, tak więc dość wysoka, ale do przekroczenia. Kuponik z koszykówki to Boston z handicapem minus 5,5 w meczu przeciwko Portland, do tego overek 204,5 punkta w meczu Miami-Cleveland i Żalgiris Kowno z Asvelem Basket, handicap na Asvel Basket 11,5 punkta włącznie z ewentualną dogrywką, mecz w ramach Euroligi. 1390 jest do wyjęcia z tego kuponu z koszykówki, a dalej mamy już hokej. I bombeczka z hokeja to bombeczka ze Szwecji. Skellefteå gra z Orebro, gramy na Orebro za 4,10.
Kursiki powyżej 2-0 to dwie pozycje również z Ligi Szwedzkiej. Tak więc Szwecję ogrywamy w czwartek. Brynäs z Växjö na dwójce za 2-0 i Frölunda Färjestad 1 2,25. Z remisiku wybraliśmy dla Was Coachella z Henderson 4,20 za to płacą. Jest to mecz w ramach AHL. Flint Erie 4,75, Liga Kanadyjska i ze Szwecji jedna pozycja Rögle z Timrom 4,10 za to płacą. Kupon królewski z hokeja to overek 4,5 gola w meczu Winnipeg z Minnesotą. Frölunda, Färjestad na Frölundę, KZK i KZK również w meczu Cracovii z GKS Katowice. KZK, czyli zwycięzca włącznie z ewentualną dogrywką i rzutami karnymi. Do wyjęcia na kuponie jest 1625, a dalej mamy już kupon z tenisa. No a na nim Diego Schwartzman. Schwartzman może w końcu coś wygrać, ma przeciwnika Korię, no i myślimy, że ma duże szanse, by w końcu się troszeczkę poprzełamywać. Kalinskaja to druga nasza pozycja, a gra mecz przeciwko Parks. Do tego Siniakową z Niemeyer 1575 do wyjęcia z tego kuponu na tenis, a wszystkie pozycje oczywiście z Indian Wells. Dalej mamy Ligę Typera i tutaj mecz Manchester United w europejskich pucharach. Grają przeciwko Betisowi i 5 punktów jest warta ta odpowiedź poprawna, jeśli wytypujecie dokładny wynik tego meczu. Tak więc typujcie w komentarzach, pamiętajcie, żeby nie edytować waszych komentarzy i napisać godzinę zamieszczania waszego typu. Typujemy do godziny 21 w czwartek. A tak wygląda ranking Ligi Typera na chwilę obecną. Bart na pierwszym miejscu już ma 400 punktów, na drugim miejscu Panpo, na trzecim jestem ja, a dziesiątkę zamyka Jurgen Klopp. Kolejna aktualizacja tego rankingu we wtorkowym filmie statystycznym, a ja oczywiście zapraszam wszystkich do zabawy. Tak samo zapraszam do grupek VIP-owskich. Mamy je z różnych dyscyplin, a zainteresowanych dołączeniem zapraszam drogą mailową na sportpredictions.pl@gmail.com. Możecie również wspierać kanał, bo dla wspierających są dodatkowe filmy z kuponami. Na kanale jest dostępny filmik na puchary europejskie właśnie dla wspierających, a przed weekendem wleci filmik do Top Lig Europejskich również z kuponami dla Was. A aby wspierać kanał, wystarczy kliknąć przycisk Wesprzyj. Taki przycisk znajduje się przy każdym z moich filmików. W czwartek jest livestream. Wcześniej był zaplanowany na godzinę 21, no ale o 21 gra przecież Lech Poznań, tak więc po meczu Lecha włączymy się nawet na chwilkę, pogadamy sobie chwilę, może skomentujemy, co się stało w meczu właśnie polskiej drużyny w europejskich pucharach. Oczywiście omówimy bazę na weekend na szybko, żebyście mieli jakiś pogląd na to, czy można się zainteresować w weekend. No a livestream oczywiście tylko i wyłącznie dla wspierających.
I tutaj mam jedno ogłoszenie dla Was. Ten weekend jest szczególnym weekendem dla nas. Jest to weekend promocyjny grupy Ultimate. Tak więc możecie wejść na weekend do grupy Ultimate. Sobota, niedziela, 11-12. Na te dni będą kupony porobione. Kupony zostaną wysłane w sobotę z rana, z samego rana. W związku z tym, że są sztafety w biatlonie. Tak więc wtedy są dostępne kursy. Prawdopodobnie będą to screeny zrobione w Fortunie. Będzie oczywiście miks dyscyplin, tak więc będzie dorzuconych kilka zdarzeń z różnych innych dyscyplin, przede wszystkim piłki nożnej. No i będzie to aż 5 kuponów dla członków grupy Ultimate, tych standardowych. No i oczywiście macie możliwość wejść tylko na jeden weekend, ponieważ grupa Ultimate jest dość drogą grupą, tak naprawdę naszą najdroższą grupą VIP-owską. My dajemy Wam okazję wejść tylko na weekend. Cenę, jaką ustaliliśmy na ten weekend, jest to coś około 12% całego miesięcznego abonamentu grupy Ultimate, tak więc dość tanio. No i oczywiście obowiązuje tylko jeden weekend gry. Co Wam mogę powiedzieć? Mogę Wam powiedzieć, że właśnie w ten weekend przypada najważniejsze wydarzenie w biatlonie, czyli ostatnia sztafeta w sezonie. Biatlon charakteryzuje się tym, że poszczególne reprezentacje zajmują miejsce na koniec sezonu, oczywiście w klasyfikacji sztafetowej. No i wiadomo, które państwa będą o co walczyć, w jakich składach wystąpią. Na bukmacherzy nasi czasami łączą pary tych, co grają o cokolwiek, a tych, co wpuszczą po prostu swoich następców, by ogrywać młodzież w zmaganiach sztafetowych. Tak więc tutaj analizowanie informacji jest najważniejsze, a jak wiecie, nasi bukmacherzy z tą dyscypliną nie są za bardzo uważni. Tak więc myślę, że jest to naprawdę dobry weekend do tego, by coś fajnego ugrać, przede wszystkim z biatlonu. Oczywiście kilka perełek z piłki nożnej na weekend również dobierzemy. No i na ten weekend zapraszam wszystkich tych, którzy chcą dołączyć do Ultimate'u drogą mailową na sportpredictions.pl@gmail.com. Tam otrzymacie informacje, jak dołączyć. Od siebie polecam. A my lecimy dalej, a tutaj już statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Kolejna aktualizacja tej statystyki będzie we wtorkowym filmie statystycznym. Przed weekendem oczywiście na kanale pojawi się filmik na Top Ligi Europejskie. Ja zapraszam wszystkich jutro na live po meczu Lecha, a zapis z live'u publiczny pojawi się na kanale, myślę, że około soboty. A teraz już bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.